Dom pani Ewy Braun. Cokolwiek by to znaczyło. Kto się interesuje historią, to wie, kto to był. A kto się nie interesuje i nie wie, to powiem, że to była pani, która się przyjaźniła z panem z Wąsikiem z czasów minionej wojny. No już go widać, no to jest ten domek. No choć krążą legendy, że panu z Wąsikiem fujarka nie działała. To nie wiem, po co mu ta koleżanka była. A pewnie nie działała mu fujarka, bo za dużo nosem wciągał.